Cześć, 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 to ja, Fenix i witam skończymy na moim kanale. Teraz tworzymy sobie klub, patrzcie. Cyk, create, clan name, F, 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 E, Feniksy. Trzy F, jedno duże i Enixy. Badge będzie miał Bros. Będzie miał taki jakby, o, będzie miał tego czerwonego prańca. Nie, będzie miał pekę. I tak, open tropis 300, albo nie, 0, nie no, 300 tropis create. Feniksy. No i tutaj dołączajcie do tego klubu. Myślę, że tutaj sobie muszę olbrzymka ulepszyć. Bo mi... Co mam w sklepie? Free silver chest. Wow. Hog Ridera i do techu mi się przyda. Czekajcie, muszę sobie ulepszyć tego Gianta. Co? Czwarty level. King Tower i Princess Tower. Dobra. No i patrzcie, ej, ktoś tutaj dołączy już? Nie, dobra. Dołączajcie do tego klubu. Jak mówię, fajny klubik. Więc dołączajcie. Tak, tam jest od 300 puszek przyjmuję. Czyli wiecie, no troszkę nie mam tych 300 puszek, no ale zrobiłem, żeby już mieli chyba coś pewnego, tak? Żebyście klan mieli, bo to jest nie taki łatwy klan. To jest klan, który jest niewiarygodny z tego powodu, że to jest klan. Nie wiadomo, co robi klan, albo co kiedy się dzieje z tym klanem. Dobra, elo, ale tam to już nie ma ratunku, deska ratunku. No nie głupi ki. Dawaj, smocurku. Tam. Jak oni to... Przepraszam za moją grę, naprawdę. Ale...
South Connect DK Free Exclusive Mode. Next, next, next. Get started. Login. Continue to. Enter your email. Zrobię cięcie. Jak się zalogować w zasadzie przez Supercella? Bo mi się wyłączyło. Tu chyba Settings, Leaderboard Activity Log. Słuch, tak, Connect, słuchajcie, będziemy se. On ma S, ale ja nie chcę. Ja chcę, bo login. Continue, chcę teraz wpisać. No dobra, słuchajcie. No, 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 no jest. Kod mi muszą. No kodzik, dawajcie mi ten kod. Dobra, gdy dają nam ten kod, to wiecie, wtedy pogramy. Czekajcie, zobaczę connect. Tak, to będzie cały czas kod. To dobra. Tylko ja go nie dostałem jeszcze. I chciałbym, żeby mi go dali. Fffeniksy, tutaj macie na dole mój klubik. Dołączajcie. O, i jakby kiedyś ktoś się pytał, czy kiedyś będę zwiększał. No nie wiem. Raczej 300 puch to będzie limit. Może jak będę miał 600, to wtedy zwiększę do 1000. Ale naprawdę, słuchajcie, to nie ma znaczenia. Trochę to zrobiłem źle. Gdzie on nie Hog Rider, czyli to sobie tutaj zrobimy. Dobra, je. No nie! Słuchajcie. No nie mogę niestety. Nie mogę. No ale myślę, że wam się spodoba. Nie. Słuchajcie, nie umiem grać za bardzo. No ale wbijajcie do mojego klubu.
Słabo mi idzie. Ale przejdziemy sobie teraz w Brawla. Bo będziemy sobie grać trochę w Brawla i wam wszystko powiem jak. Słuchajcie, wbijajcie, bo będą fajne rzeczy, jak będziecie w moim klubie. Na przykład Cornichon. No, jak ty oglądasz, masz nick Cornichon i masz klub Cornichony, to weź do mnie, dołącz do tego klubu. Proszę. Ja ci bardzo, bardzo, bardzo proszę. Bo wiesz, będziemy robić balangi. Słuchaj, będziemy grać razem, party, infinite. I jakby dało się grać, takie duo jakby. Nie wiem, czy się da. Da się by party i tam quick matche lub friend match, czy coś takiego. Ale się nie dostaje pucharków. Więc no słuchajcie, to zrobiłem specjalnie, żeby on tak myślał, że tam pójdę i się wtedy, że on by tak uciekał, a widzicie? Mały nick, mały trik, mały nick, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh guys, guys. Już mam muta naładowanego, czekajcie. Zrobimy, patrzcie, kolejny trik, ciu i ziu, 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 ziu. Kolejny trik z ultem. Nie no, ult jest dobry, Nity. Czyli jaki, no Nity jest dobry. Ale Daryla myślę, że jest lepszy niż Bula. Ktoś może myśleć, ale nie. Bula jest lepszy. Bo ult Daryla nie rozwala nic. Bo by się wtedy nie odbijał, więc no. Sama tego logika. O, widzicie, a Bull jest w takim postawie byka, więc myślę, że lepiej teraz dostaniemy jeden za to miejsce. Okej. Słuchajcie. Chcę, żeby się ten odcinek wstawiał przez szkołę. Jak będę w szkole. Więc dołączacie do mojego klubu. Fy duże, fy, fy, małe, fy duże, dwa fy, jedno fy duże i dwa fy małe i Eniksy po prostu. Albo Feniksy. Tam, że mogli się zobaczyć, jaki ma tam nick.
I postanowiłem was powiadomić, że ten... Czekajcie. Patrzcie, to muszę mi się tylko ult załadować. Patrzcie to. Patrzcie to. O nie! Słuchajcie, chciałem ultem, nie? Żeby jak on będzie nie, to wtedy ultem wyjdę i go zaatakuję. Oj no. Ten filmik też by trwał 13 minut. Patrzcie, co Darryl na was robi. Zostawcie łapkę. Albo wiecie, co się stanie. <laughs> Dobra, lecimy z każdymi takimi rzeczami. No i gramy. Gramy, gramy. <clears throat> Gram z Ginem. O, i ktoś mi tam napisał, chyba, nie wiem, już Mateusz Neymar, coś takiego. Przepraszam, jak nie wymówiłem tego dobrze, albo zapomniałem po prostu. Że wow, dobrze grasz. No, słuchaj, no... Lata praktyki, no rok praktyki. Tak dokładnie gram już rok. I mam prawie 10 tysięcy. To nie jest dobre. Nie wiem, no słuchaj, no. Mateusz Neymar, chyba tak się nazywałeś. No jak, nie wiem, uważasz, że jestem prosem. A ja nie uważam, to jest naprawdę sprzeczne. Ale jakimś tam niby prosem jestem, ale to takim bardziej bez Gina, bo Gin... Wolę solo teraz grać, wiecie? Ja padam. Dobra, mamy challenge. Nie możemy paść do końca. A to jest bardzo mało krzaków. Więc nie wiem, to jest mapa na Barleya, tylko tyle powiem. Jest tyle ścianek. To nie jest otwarta mapa. Otwarta mapa jest bez ścianek, a to jest z ściankami. O i patrzcie, nie róbcie, nie róbcie, o nie! Jak to Szelka i Sakura mają tyle samo? Co ja? <laughs> Nie, ten dżin, ej, ten dżin, czy ten dżin ma... Nie, myślałem. Co? Jak go tu ej, mogła, nie? Stąd, stąd, stąd. Nie no, w sumie to by tak nie było. Ui.
Aha! Uno, 24 Power Cubes. 27, 23. No, a więc tym akcentem kończymy chyba ten odcineczek. A mnie! Jak macie chyba ustawienia, to macie poncho do. Oj, <laughs> a więc pa.